Cześć, ja jestem Sewi, a to jest kolejny odcinek z openingu konta widza. Dzisiaj jesteśmy na koncie Shadowa. Do, nie, do jego kanału będziecie mieli link w opisie. A więc może zobaczmy, czy ma ratowanie. Ma ratowanie. A więc zobaczymy, co tutaj ma na tym ratowaniu. A raczej ratowanie to tak se będziemy oglądali. Po prostu schematy ma czterdzieści dwa mocy, osiemdziesiąt dwa na broniach. Tutaj ma łabędź, o, łabędź, fajna broń. Ale dobra. W plecaku co tam ma? Garłacz, ma grabarza, Nocturno pięć osiem. Mm, takie w sumie normalne te rzeczy, ma trochę malachitu, no niedużo. Dobra, zobaczmy, co może. Jego szafeczka. Dobra. Mm, od razu na start mamy krystal. I zobaczmy, jakie ma tutaj. Yy, no, już tutaj na początek. O, fajna jest ta emotka. Ta nad tym, ale nie będę jej używać, bo dostanę jeszcze prawa autorskie, więc no. A więc zobaczmy. Mamy tutaj parasolki od czwartego sezonu. Czyli konto jest prowadzone od czwartego. Chyba że od trzeciego, ale nie zrobił wtedy wina. Mm, tutaj mamy piąty. W sumie wszystkie tej nie mam. Na przykład ja. Mamy tutaj w sumie wszystkie. Od czwartego do tutaj. Która za ten sezon? Co? Nie. Ślepy jest, nie wiem. Ta. Dobra. Tutaj o jest z pakietu polarnych. Nie legend, tylko tego za sto złotych. Jak był ten pakiet jakby za sam przestworzy. To jest lotnia od niego. Co my tu jeszcze mamy? Głównie to karnetówki. Tak, nie ma żadnej kupionej lotni. To. Ta, to też karnet. Eee, I tutaj mamy z Travisa Scotta. O nie, mamy jedną. Od e, Dark Bomberki. Mamy tutaj e, z, również za mm, eventy. Tutaj za event. Tutaj jest też event. No akurat na tym evencie nie byłem i w sumie chyba na, na żadnym nie byłem jakoś. Ale widziałem każdy. Ale dobra, lotnie to już jakoś tam są. Zobaczmy może emotki. Tak po prostu sobie przejdźmy. Eee, dobra, może tam ogólnie trochę było, ale bym musiał ściszyć grę, a to zobaczymy później. Jak już. Ale dobra, czekajcie. E, dobra. Tutaj trochę tych emotek jest, jak widzicie. Może zobaczmy tutaj tak po prostu. No, zielonych jest dużo. Mm.
Ale dobra. Fajne te emotki. Tutaj też jest naprawdę duży ze sklepów. Marshmallow ma. No i ma najlepszą emotkę w grze według mnie. Ale no cóż, nie będę puszczać, bo jak mówiłem, prawa autorskie. A więc, a nie, przepraszam. Yy, nie pokazywałem kilofów. Kilofów ma naprawdę dużo. No, znaczy dużo. No sporo ma. Ma na przykład taki sopel lodu, który też mam. Ma tutaj taki odwrócone ostrza, łopatę ma, żniwiarza, ma drivera, czekolamę ma, cudny łom. Od kruka, tutaj głównie patrzę ze sklepu, bo reszta to są karnety lub eventy. I w sumie nie ma co tak za bardzo specjalnie na nie patrzeć. O, na przykład ten fajny jest też kilo. Tutaj lupa jest, nie wiem, taki se kilof na mój, ale jest na różdżka, ładny kilo. I fioletowego nie ma żadnego ze sklepu. Tutaj jest karnetu, fa fajny jestem. Dobra, zobaczmy teraz skiny. Eee, tutaj mamy sporo zielonych. Krystal, mamy tutaj tą... E, misklik. Dobra, tutaj masz szturmowca, o też fajny skinek jest. E, dżunglowa, babka i arła. Jest też e, relay. No ładne skiny ma ogólnie. Mgłę. Tutaj plaż, plażowe barwy. Tutaj o, ma też pana krzaczka. Mm, maczachę. Zapiskich, czy tutaj są głównie karnety. O, ten jest ładny skin. Może jest duży, nie wiem, pewnie rzadko nim gra, ale ogólnie fajny skin na moje. E, ma również pakiet e, cienia. No fajne są. Mi się podoba. To jest według mnie najlepszy pakiet. E, ma też e, Dark Bomberkę, ma tego o właśnie asa przestworzy mroźnego. Mm, ma tutaj Midasa, ma Ultimę. Jak on ten skin w ogóle wygląda? O, nie robił zadań w ogóle. Tak lepiej wygląda o wiele. W sumie nie wiem, no moje trochę szkoda, że nie robię, bo fajne były. Fajnie, tak lepiej tak wygląda. Ale dobra. Co tu jeszcze mamy? Mam Deadpoola oraz e, Mroźne Legendy. I to w sumie wszystko. W ogóle on twarzy nie ma ani nic z tych rzeczy. To czemu tak latają? Jakby po prostu czarny ekran tam wrzucili. Czy tam tło, żeby coś było. O, tego skina na przykład nie mam, bo nie robiłem zadań. Eee, w sumie co tu jeszcze zostało? Hmm. To jest za to Fortnite. Nie no, to w sumie hmm, skąd to tego tutaj wszystko? Raczej takich... A, i ma ten pakiet jeszcze hakerki, co też jest fajnym skinem w sumie. Eee, w sumie chyba wszystkie ma za piętnaście złotych, ten akurat za dwadzieścia, ale wiadomo o co chodzi. Chodzi mi o starter paki. Jest jeszcze taki. Nie wiem, o i tutaj też jest. Ale nie ma za trzeci, za, nie ma pakietu za trzeci sezon. O i Reserve Lord.
Też ładny skin. Dobra. A więc w sumie to by, to byłoby na tyle z tego odcinka. Widzicie, to konto naprawdę fajne. I oceniłbym je na dziewięć na dziesięć, bo jest dużo skinów, w ogóle motek też jest strasznie dużo. Wszystkiego jest naprawdę dużo na tym koncie. I no osiem na dziesięć ze względu na to, że ma trzeciego karnetu. I czy tutaj... Czekajcie, bo ma Teniku, czyli ma czwarty sezon. Teraz Karbida ma, ale nie ma Omegi, czyli też nie wbił czwartego. To słabo trochę. Ale dobra. Eee, a więc w sumie to tyle. osiem na dziesięć ze względu na to, że nawet nie wbił czwartego sezonu. E, czwartego karnetu. Znaczy, e, karnetu w czwartym sezonie. I no, nie ma trzeciego. Nie wiem, czy w ogóle prowadzi konto trzeciego. Można by było poszukać tej motki. Pozdrowienia, e, machania, saluta w sensie. I to tyle. I ogólnie polecam e, wejść również do sklepu. E, wpisać właśnie kod twórcy ShadowToKox, bo to jego kod i w sumie e, miło, że udostępnił mm, e, konto. Więc możecie w sumie tak jakby się odwdzięczyć za taki odcinek. Wpisując właśnie ko-, jego kod. Klikacie potwierdź. Obojętnie jakimi literami i kupujecie coś. Akurat teraz nie mogę mu nic kupić, ani sobie z jego konta. A więc co? To by było w sumie na tyle. E, widzimy się w następnym odcinku. Może takie na przykład piętnaście łap, e, może nie piętnaście, dwanaście łapek i następny taki odcinek, dobra? A więc do zobaczenia i cześć.